Wojciech Młynarski, Smutne miasteczko.
Raz państewko mi się przyśniło, otoczone górami wkoło.
Co od innych tym się różniło,
że w nim strasznie było wesoło.
Żarty brzmiały na każdym kroku.
Żartowali duzi i mali.
Ludzie całkiem nie mieli boków,
bo ze śmiechu je pozrywali.
A szef państwa rzekł do ministrów:
Co tych żartów słuchali, bladzi.
Szkodliwemu temu zjawisku jakoś, wiecie, trzeba zaradzić.
Do państewka tego stolicy,
co leżała nad krętą rzeczką,
sprowadzono więc z zagranicy
objazdowe, smutne miasteczko.
Karuzela się nie kręciła.
A mechanik na pryszcze chory ludziom w uszy wciskał na siłę
swój jedynie słuszny życiorys.
Dostrzec można było tam bubka.
O prychówie i ocieplaczu.
Co zachwalał ludziom przeróbkę
beczki śmiechu na beczkę płaczu.
Śmiech istotnie przygasł w narodzie.
A radosna ministrów rada zakrzyknęła:
O to nam chodzi.
Ta koncepcja nam odpowiada.
A widz pewien pod płaczu beczką
do sąsiada szepnął:
Sąsiedzie, to jest tylko smutne miasteczko.
Ono sobie kiedyś pojedzie.
Lecz znał życie widać za mało. Albo patrzył na świat za prosto.
Bo miasteczko nie pojechało.
Lecz zostało i się rozrosło.